I proszę Państwa, tu mamy naoczny przykład kłusownictwa na Gądkowskim Jeziorze. Pod lodem znajduje się siatka, co dobrze widać na ujęciu. Tutaj mamy dwa okazy. Najprawdopodobniej leszcze. Jedziemy dalej. Tu jest następny okaz. Dość głęboko. Cały czas idziemy po siatce. Widzimy siatkę.
Nie nikogo, nie?
Dalej jedziemy. Jesteśmy na połowie. Tu widać na lodzie siateczkę. Kolejna rybka.
O, patrz, patrz jeszcze rybę. Patrz. Ja nie wiem, nie, to nie są sandacze przypadkiem, nie kurwa.
Gdzie, gdzie mówiłeś?
Tutaj pod spodem.
Pod lodem.